Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Dzisiaj nie mam dla Was nowości i dzisiaj w pewnym sensie nadrabiamy zaległości, ponieważ mam Wam do pokazania etui Tech-Protect Wallet, które tak się złożyło, że nigdy nie dostało indywidualnego omówienia tutaj na naszym kanale, mimo że jest to w zasadzie od lat jeden z naszych bestsellerów, klasyka gatunku, one and only można by powiedzieć. Bardzo popularne, bardzo lubiane etui portfelowe. Omawiałem je w wersji MagSafe'owej, no ale rzeczywiście tamta jest bardzo specyficzna i jej konstrukcja pod wieloma względami znacząco odbiega od wariantu klasycznego. Wariantu bardzo lubianego, bardzo popularnego. Zresztą no, wystarczy rozejrzeć się na ulicach. Cały czas bardzo dużo ludzi decyduje się na tego typu właśnie zamykane pokrowce ze względu na ich fenomenalne właściwości ochronne i dodatkową funkcjonalność, którą one jeszcze gwarantują. A zatem z czym mamy tutaj do czynienia? No, zamykane etui wykonane w całości ze skóry ekologicznej, ale która imituje całkiem, całkiem sensownie skórę naturalną, a przy okazji jest vegan friendly, więc produkt też jakby zyskuje potencjalnie w oczach tych, którzy na skórę nie patrzą zbyt przychylnym wzrokiem. Jest to trwały materiał, to jest syntetyk, który naprawdę sporo wytrzyma, dodatkowo wewnątrz jeszcze wzmocniony, także to wszystko jest usztywnione. Tutaj tylko na brzegach, tam gdzie ma się oczywiście składać, tam jest na przykład tutaj takie pionowe ryflowanie, które sprawia, że nie będą pojawiały nam się załamania na tym materiale. To jest dosyć istotne, ponieważ syntetyki mają to do siebie, że kiedy składamy je w sposób no taki właśnie niezaplanowany, nieprzemyślany, rzeczywiście potrafią pękać. Stąd tutaj ten materiał jest przygotowany już do tego, żeby w tym miejscu ładnie móc się załamywać. A poza tą właśnie skórzaną, nazwijmy to już w skrócie, będę tak to nazywał, obwolutą, mamy tutaj jeszcze taki elastyczny, poliuretanowy case'ik w zasadzie wklejony w to wszystko, taką ramkę, którą to umieszczamy po prostu telefon. I tutaj też jakby należałoby powiedzieć właśnie od razu, dlaczego ja nazywam tego typu pokrowce tak odpornymi. No bo w pewnym sensie mamy tutaj jedno już etui, bo zwróćcie uwagę, tego typu czarne case'y na rynku są, tego typu produkty my też posiadamy, w pełni elastyczne, najprostsze case'y. To jest właśnie to. I to dopiero jest właśnie wklejone w ową obwolutę i zamknięte z jednej i z drugiej strony poprzez dosyć grubą warstwę skóry syntetycznej, wzmocnionej, jeszcze usztywnionej wewnątrz. To sprawia, że takie etui naprawdę ma właściwości mocno pancerne. Wyświetlacz w tego typu pokrowcu chroniony jest najlepiej jak się da tak naprawdę. Jeżeli dołożymy sobie jeszcze na ekran jakieś hartowane szkło, to wtedy taki zestaw sprawia, że ryzyko zbicia wyświetlacza używając na co dzień tego pokrowca no maleje prawie że do zera. Ba, uszkodzenia nawet wskutek upadków ze sporych wysokości są mało prawdopodobne ze względu na to, że właśnie telefon jest w elastycznym korpusie.
który już będzie amortyzował wstrząsy. Ale mało tego, jeżeli zwrócicie uwagę, to tutaj na każdym z rogów wystaje jeszcze sporo tego syntetyku właśnie wzmocnionego, także to tak naprawdę ta warstwa tej skórzanej obwoluty, ona pierwsza uderzy o ziemię i gwarantuje nam tutaj całkiem sporą, tak naprawdę kilka milimetrów takiej strefy zgniotu i dopiero mamy tą część jeszcze poliuretanową, która również zamortyzuje resztę tej siły uderzenia, z którą może spotkać się nasz telefon w przypadku upadków. Także coś takiego, jeśli upada nam z ręki, w ogóle nie musimy się przejmować. No, podnosimy, otrzepujemy, idziemy dalej. Elementem zawsze najmniej chronionym będzie wyspa aparatów, zwłaszcza jeżeli jest tak ogromna, jak w przypadku akurat tego telefonu, który używam teraz do prezentacji. To jest Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro. No i tutaj Xiaomi jakby poszalało, tak? Także rzeczywiście tutaj no jedną czwartą praktycznie tyłu telefonu zajmuje wyspa aparatów. Ona jest olbrzymia w tym modelu. Im mniejsza będzie ta wyspa i im mniej odstająca jakby tak od obudowy, tym będzie lepiej chowała się tutaj po prostu pod tworzywem. No w tym przypadku rzeczywiście te ogromne obiektywy tutaj Redmi trzynaście schodzą się prawie że na równo z etui. Prawie, bo jeżeli odkładamy telefon w ten sposób, one się nie stykają. Ja czuję tutaj, że o biurko szoruje mi w tym momencie tylko ta warstwa skóry. Natomiast jesteśmy rzecz jasna blisko, dlatego warto ewentualnie obiektywy też zabezpieczyć jakąś nakładką bądź szkłem hartowanym. Ale co jeszcze daje nam to etui? No bo to jest bardzo istotne, etui portfelowe, no to gdzie ten portfel? No tutaj jest kawałek portfela. I w zasadzie, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj miejsca na trzy karty, plus jeszcze przegródkę na przykład na banknoty w tym miejscu, no to jest to sensowny ekwiwalent małego portfela. Jeżeli zwykliście nosić bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo dokumentów dzień w dzień przy sobie, no to być może to wam nie wystarczy. Natomiast w pewnych sytuacjach na pewno, jeżeli chcemy sobie, nie wiem, wyjść na spacer, na kolację, do kina, no to czasem nie potrzebujemy nic więcej. Prawo jazdy, dowód, karta płatnicza, parę banknotów i możemy wychodzić z domu z jedną rzeczą w kieszeni, a nie z dwoma. Zatem zasadność takiego wyboru jest dla mnie faktycznie spora. Mimo że sam nigdy nie byłem użytkownikiem, przyznaję się zawsze bez bicia tego typu pokrowców, nie do końca do mnie przemawia jednak ta potrzeba otwierania, zamykania za każdym razem tego telefonu, po prostu żeby z niego skorzystać, ale rozumiem i szanuję tą ideę i zdaję sobie sprawę z tego, jak dla wielu z was to po prostu może być wygodne. I właśnie, jeszcze jedna funkcjonalność, o której tutaj trzeba na koniec wspomnieć, to się też zmienia w podstawkę. I to jest super dodatek, bo skoro i tak tu jest już duże, no to niech coś jeszcze potrafi. No i ono potrafi właśnie w ten sposób zatrzymać nam telefon w takiej pozycji, która pozwoli nam bez konieczności używania rąk odstawić telefon przed sobą, Wykonywać jakąś pracę i jednocześnie na przykład móc sobie oglądać coś na telefonie czy prowadzić wideo rozmowę. Etui, jak widzicie, nawet po zamknięciu pozwoli nam też prowadzić rozmowę. Wycięcie na głośnik jest tutaj w odpowiednim miejscu, także możemy sobie odebrać telefon czy wybrać połączenie, zamknąć i w ten no, na pewno jednak wygodniejszy sposób niż z otwartą klapką e, rozmawiać. No natomiast wiadomo, jeżeli chcemy zrobić coś na telefonie więcej, musimy zawsze mieć to otwarte. Oczywiście klapka wywija się w drugą stronę, także możemy sobie dalej telefon trzymać w takiej no dosyć naturalnej pozycji. Jednakowoż, na przykład, jeżeli chcemy zrobić zdjęcia, no to musimy zrobić to w ten sposób. Potrzebujemy dwóch rąk, w związku z tym raczej do tego, żeby robić zdjęcia, albo ta klapka nam się tutaj po prostu będzie majtać i będzie ryzyko, że albo wejdzie nam w kadr, albo zasłoni nam wyświetlacz. Mała niedogodność, dlatego no, mówię o tym, bo po prostu tak jest, żebyście też o tym pamiętali. Naszą intencją i intencją w ogóle istnienia tego kanału jest między innymi to właśnie, żebyście poznali nasze produkty z jej wszystkimi wadami i zaletami. Także nie możemy tutaj do końca mówić o tym, że jest to etui, które nie wpływa na ergonomię, no wpływa na nią znacznie. Etui z jednobryłowej konstrukcji staje się czymś troszkę bardziej złożonym, tak? Telefonem z klapką w pewnym sensie. Natomiast poza tym nie dzieje się tu nic, co mogłoby wpływać na komfort użytkowania. Przyciski przeniesione są fenomenalnie, dostęp do wszystkich złącz, do głośników, mikrofonów jest oczywiście na miejscu i jest nienaganny. Także jeżeli korci Was funkcjonalność takiego pokrowca i nie dostrzegacie problemu właśnie z jego, no może nawet no nie tyle wadami, co z jego po prostu cechami takimi szczególnymi tej konstrukcji, to ja od siebie jak najbardziej polecam. To jest dobrze wykonane, to jest solidne i to na pewno jest bardzo funkcjonalne. A zatem mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was tym produktem. Jeśli tak, to jest mi niezmiernie miło. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!